Skończył się Wielki Post, czas wzmożonej walki z grzechami i przygotowania się do Wielkiego Tygodnia. Wielki Tydzień poprzedzają dwa dni, w których wspomina się wskrzeszenie Łazarza i wjazd Chrystusa do Jerozolimy. Na nabożeństwach charakterystyczne jest to, że opisywane wydarzenia nie są jedynie wspominane, są przeżywane na nowo. Nie jest to domena jedynie tego okresu, ale i też innych świąt i nabożeństw prawosławnych. Wielki Poniedziałek, wtorek i środa. Wspomina się wtedy przypowieść o dziesięciu pannach z Nowego Testamentu, a wielkopostny charakter nabożeństw kończy się. Wielki Czwartek otwiera kulminacyjny czas Wielkiego Tygodnia. Wspomina się ostatnią wieczerzę, moment ustanowienia Eucharystii. Dzień ten przypomina nam, że ten cud, przemiana chleba i wina w ciało i krew Chrystusa, dokonuje się na każdej świętej liturgii, która jawi się powtórzeniem tej wieczerzy. Wielki Piątek stawia przed wiernymi krzyż. Nasze myśli powinny być skupione na ofierze, jaką złożył za nas Bóg. Na jutrzni tego dnia w praktyce służy się w czwartek wieczorem, czyta się dwanaście fragmentów Ewangelii dotyczących cierpień Chrystusa. Jest to dzień, w którym wielu wiernych nic nie spożywa do wieczornego nabożeństwa, na którym wynosi się całun z wizerunkiem złożenia Chrystusa do grobu i przeżywa się to wydarzenie. Czyta się teksty liturgiczne będące dialogiem Bogorodzicy ze zmarłym Chrystusem. Wielka Sobota. Tego dnia przeżywamy zejście Chrystusa do piekieł i wyciągnięcie stamtąd Adama i Ewy. Jest to dzień cichej radości ze zmartwychwstania Chrystusa. Nabożeństwa tego dnia są wyjątkowe. Odbywa się przepełniona bardzo mądrymi tekstami jutrznia. Nabożeństwo takiego jakby pogrzebu Jezusa Chrystusa. Na tym nabożeństwie czyta się także proroctwa dotyczące zmartwychwstania. Liturgia tego dnia zakłada czytanie aż kilkunastu starotestamentowych tekstów. Po wszystkim rozdaje się chleb i wino dla pokrzepienia wiernych. Tak jak u rzymskich katolików, u nas też święci się święconki. Jednak trzeba pamiętać, że ta święconka to nie jest sedno Wielkanocy, a jest nim fakt zmartwychwstania Chrystusa i radość z tego. Co roku tego dnia w Jerozolimie na grobie pańskim schodzi z nieba święty ogień i tłumy ludzi zebranych w tamtej bazylice obmywają się nim, przy czym cudownym sposobem nie parzą się. Delegacje różnych kościołów lokalnych dostarczają wtedy ten ogień do swoich krajów. Do naszej cerkwi ten ogień również jest dostarczany. W większości parafii jest on już na nocnym nabożeństwie paschalnym. A w następnym odcinku o Wielkanocy. Do zobaczenia.